Moi drodzy, zapraszam Was na wielki sezon wyprzedażowy w sklepie Pan Ryba. Będziecie mogli znaleźć niektóre produkty nawet z dwudziestoprocentowym rabatem. I teraz uwaga, z dwudziestoprocentowym, czyli w sklepie Pan Ryba naprawdę dużym. Dlaczego? Dlatego, że większość sklepów stacjonarnych ma bardzo wysokie marże i może sobie pozwolić na pięćdziesięcioprocentowe rabaty. U nas w sklepie Pan Ryba ceny i marże są niskie. Ceny są dosłownie internetowe, bo prowadzimy i sklep stacjonarny, i sklep internetowy. W związku z tym, nawet jeśli będą u nas rabaty dwudziestoprocentowe, to wszystkie produkty kupicie i tak taniej niż w sklepach stacjonarnych innych konkurencyjnych. Czas start. Wielki sezon rabatów w sklepie Pan Ryba właśnie się rozpoczął i potrwa do końca roku. Zapraszam.